Cześć, witam wszystkich. Zrobiłam dzisiaj test kosmetyków Fagate. <laughs> W ogóle to wyglądało tak śmiesznie, bo poszłam, nawet nie miałam pojęcia, że wypuściła nowe kosmetyki, ale poszłam do Rossmanna i zobaczyłam po prostu kosmetyki Fagate, więc stwierdziłam, że dzisiaj po prostu pomaluję się tymi kosmetykami.
Dobra, a jak ja tutaj wyglądam? Dobra, już muszę przemóc drugą, dobra.
Użyłam sobie tego cienia i tego cienia.
Ojej.
Są bardzo intensywne, naprawdę mega.
Nie.
Użyłam sobie też tego eyelinera, który też jest fajny, ale bardziej mi się podobały cienie, ponieważ były bardziej takie intensywne, a eyeliner jest taki, że jednak mimo wszystko trzeba tutaj powtórzyć jeszcze raz, bo mam go tutaj nad okiem, ale też jest błyszczący, jest bardzo fajny.
To jaki hashtag?
I jak widzicie, użyłam też tego błyszczyka. Jest mega, zobaczcie, jak się ładnie błyszczą usta. Sukienkę mam z Bershki.
No, ten TikTok jest taką wszystko nagrane.
Tutaj nie wiem skąd, ale mam bardzo taki fajny naszyjnik i kolczyki takie.
Tak, dieta.
No i plus jeszcze jakąś spineczkę sobie po prostu tutaj dołożyłam. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda sukienka. Cała. Dobra.
Okej. No i tak jak jest.
Nagramy na mojego. Tak, i tak wygląda całość, tak się prezentuje, tak wyglądam na Sylwestra. Wiem, że nie jest do końca sylwestrowo, ale ja po prostu na Sylwestra idę do klubu, więc chciałam po prostu połączyć i stworzyć taką odpowiednią kreację. Dajcie znać, czy mi się udało w komentarzach.